Hej marketerze, dostałem takie pytanie ostatnio. Czy opłaca mi się korzystać z Akademii Marketingu, jeśli mam swój własny biznes M L M? Jeśli mam swój biznes M L M, jakiś marketing sieciowy i go, i go promuję, czy wtedy opłaca mi się korzystać z Akademii? Takie pytanie dostałem już chyba nawet nie pierwszy raz. Pytanie brzmi, oczywiście, że się opłaca. <laughs> Jasne, że się opłaca korzystać z Akademii. Jeśli budujesz swój biznes M L M, często właśnie ta osoba, która zadała mi to pytanie, ona też dostała od swojej firmy M L M, yy, taki a la system marketingowy ze stronami, tam z mailami i tak dalej i to jest fajne. Takie systemy są fajne, super, piękne, tylko mają jedną wadę. Nie możesz ich edytować, nie możesz edytować strony, maili nie możesz edytować, te firmy same wysyłają maile. Z jednej strony to jest dobre, ale chodzi o to, że te firmy wtedy, yy, firma, dana firma M L M nie pozwala ci edytować tego, co dociera do twojej, do osoby, której to polecasz, czyli nie masz takiej stuprocentowej kontroli nad tym, nie? I to jest też minus, nie? Czyli z jednej strony jest plus, z drugiej strony jest minus, ponieważ tak do końca nie panujesz nad tym, co jest wysyłane. A jak wysyłasz swoim ludziom, tym osobom cały czas tylko i wyłącznie polecasz na przykład swój biznes czy produkty, no to prędzej czy później oni się tym znudzą. A jeśli sam to kontrolujesz, sam masz stworzony na przykład jakiś lejek sprzedażowy, jakąś własną stronę, to możesz tym ludziom wysyłać, to wtedy kontrolujesz to, co wysyłasz, nie? Możesz raz im wysłać coś o swoim biznesie, o swoim produkcie, później jakieś fajne, wartościowe materiały, coś o sobie, coś o jakimś szkoleniu i tak dalej, nie? Bo nie, też musisz zdać sobie sprawę z tego, że nie każdy, kto dołączy, to, kto się zapisze na twoją listę, on od razu jest gotowy, żeby zacząć działać. Taka osoba nie od razu, przeważnie nie od razu jest gotowa, żeby podjąć współpracę. Jak to będziesz ją tylko i wyłącznie bombardować na temat tej współpracy, ona może się wkurzyć i przestać odbierać twoje wiadom-, wiadomości. A tak, jeśli ty kontrolujesz to, co wysyłasz, dzięki temu możesz budować relacje, zada-, zadawać pytania, odpisywać też na te maile, bo z wiadomości, które wysyła twoja firma, nie możesz odpisać. Nie? Jak ta osoba coś tam napisze, to to trafi do firmy i nie wiesz to, co ta osoba, która jest w firmie, odpisuje. A tak sam budujesz relację z tą osobą, nie? I z czasem, to widzę po sobie, nieraz osoby otrzymują sto maili i dopiero dołączają do biznesu, nawet po stu mailach, czasami po dwustu mailach, czasami po jednym mailu, to zależy, nie? I dlatego tym bardziej powinieneś korzystać z Akademii, żeby sobie nawet stworzyć system przed systemem, że tak, tak to, tak to nazwę, nie? Czyli system, możesz sobie stworzyć swój własny system, którego kontrol, nad którym masz kontrolę, który promuje system twojego, twojej firmy M L M, nie? I na przykład zobacz, w Akademii, jak sobie wejdziemy na stronę Akademii tutaj i wejdziemy sobie na przykład w zakładkę gotowe produkty, kliknijmy sobie. Tutaj właśnie jeśli masz problem, jeśli jesteś nową osobą i nie wiesz, jak stworzyć własny system, na przykład własną kampanię, tu w zakładce gotowe produkty masz kilkanaście gotowych poradników, które możesz rozdawać i kilkanaście gotowych kampanii e-mail, które możesz stworzyć. Na przykład tu masz jeden poradnik, który możesz rozdawać. Bierzesz ten poradnik, pobierasz na dysk swojego komputera i go przerabiasz. Linki w środku przerabiasz tak dalej pod swoje. Tutaj tu jest taki sam poradnik. Tu masz kampanię promocyjną, którą też możesz dopasować do dowolnego biznesu M L M. Tu masz na przykład W tym miejscu jest taki poradnik zbijania obiekcji razem z kampanią i ze stroną przechwytującą. Czyli tutaj Ci pokazujemy, on ten poradnik mniej więcej tak wygląda, tu Ci pokazuje dokładnie, jak zbudować sobie swoją, zbudować sobie swoją własną stronę przechwytującą i podpiąć pod tą stronę swoją własną kampanię. Na przykład masz e, nagranie, dodawanie kampanii do autorespondera. I dlaczego działa to tak, a nie inaczej? I tu jak schodzisz na dół, klikasz ten link, pobierasz sobie tą paczkę z kampanią i ją po prostu dodajesz według instrukcji. I tam i taka paczka jest twoja. To jest kilkanaście różnych maili, gdzie ty wszystkie dopasowujesz pod twój własny biznes M L M. Czyli tutaj z jednej strony możesz rozdawać wartościowy produkt, wartościowe szkolenie w zamian za zapis na listę i sam tego nie musisz tworzyć. W tej paczce z kampanią jest również paczka, paczka tego poradnika, czy paczka, również jest ten poradnik, który też przerabiasz, nie? Czy ten poradnik sobie przerabiasz pod siebie, linki w tym poradniku przerabiasz pod siebie i tak dalej, plus kampanię też, przerabiasz linki w kampanii pod siebie i tak dalej, czyli to możesz wykorzystać do, do, do promocji dowolnego biznesu M L M i nie tracisz wtedy czasu. To jest jedna z zalet Akademii Marketingu, gdzie mamy gotowe produkty, z których możesz korzystać. Mamy kampanię e-mail różne, bo do każdego poradnika jest inna kampania e-mail. Mamy różne kampanie e-mail, mamy już kilka różnych poradników. I jeszcze mam kilka, kilkanaście kampanii, które jeszcze nie zostały opublikowane. Niedługo na dniach publikuję kolejną kampanię, którą też będziesz mógł wykorzystać, nie? I te wszystkie kampanie też możesz mieszać między sobą na przykład, nie? Tu masz inną kampanię w tym miejscu, tu też jest poradnik do pobrania pod M L M też, pod dowolny biznes M L M, który sobie możesz przerobić. Plus masz kolejne instrukcje, jak stworzyć stronę przechwytującą, przechwytującą do tego poradnika, jak omówienie kampanii też do tego konkretnego poradnika, która jest inna niż ta poprzednia. Teraz jak dodać ją do autorespondera. Tak się dodaje tak samo, ale nagrałem oddzielne, oddzielne instrukcje. I znowu pobierasz sobie paczkę z kampanią, z poradnikiem, przerabiasz pod siebie, dodajesz i masz gotowe strony, własne strony, które na przykład wyglądają w taki sposób, nie? To jest jedna strona przykładowa, ją możesz przerobić w dowolny sposób i ją tworzysz u siebie tą stronę. To możesz zmienić, okładkę możesz zmienić, to możesz zmienić, to możesz zmienić, to, możesz tutaj swoje zdjęcie dodać, tu strzałki dodać, możesz, możesz tutaj masz, masz kontrolę nad tym, co wysyłasz i masz gotowe instrukcje, jak to przygotować w pięć minut i za te narzędzie nie płacisz dodatkowo, nie? Za ten autoresponder. Tu masz kolejny przykład takiej strony. Tu masz kolejny przykład strony, który możesz wykorzystać, zbudować sobie dosłownie w pięć minut według instrukcji. Tylko przeciągasz, piszesz i przeciągasz, to jest bardzo prosty edytor. Kolejna prosta strona i kolejna bardzo prosta strona. Są przykłady stron, które możesz tworzyć. Twoje strony to możesz dać swoje zdjęcia, swoje imię, nazwisko. To podpinasz pod swoją kampanię, którą tworzysz. Tutaj masz pokazaną dokładnie, jak stworzyć taką kampanię, jak ją dodać. To wszystko podpinasz razem i masz swój własny system, który możesz wykorzystać do promocji też innego na przykład systemu. I te kampanie wszystkie możesz mieszać.
Z jednej strony w kampanii możesz promować swój własny biznes M L M. Za miesiąc w tych kampaniach możesz promować na przykład akademię, za kolejny miesiąc jakiś inny produkt. Za kolejny miesiąc możesz wrócić do swojego biznesu M L M i znowu go promować, nie? Dodając kolejną kampanię. Możesz sobie stworzyć taką całą kampanię, gdzie ludzie dostają i wartość, i oferty. Nie, żeby to było wymieszane, żeby nie wysyłać cały czas tego samego. Możesz zadawać me-, pytania w tych mailach. Tu masz też akurat do poradnika tego. Ta kampania jest tak przygotowana, że w tej kampanii też zadajesz pytania ludziom. I oni ci odpisują. Możesz wysłać do ankiet, do filmu wideo, do szkoleń, do blogów, do swojego biznesu, do akademii, gdzie chcesz, nie? Bo pamiętaj, że akademia, jak kogoś polecisz do akademii, to ty zarabiasz pięćdziesiąt procent prowizji z akademii również i dodatkowo też my w akademii promujemy twój biznes. Bo tu masz taką zakładkę, każda osoba, którą ty polecisz do akademii, jak ona kliknie w to miejsce, ona zobaczy twój biznes M L M, który sobie ustawisz tej, na tej stronie, nie? Czyli to jest kolejny plus. Jeden z plusów jest taki, aby za tym, aby korzystać z akademii, to jest to, że po prostu dostajesz gotowe rozwiązania. To jest jeden z filar, taki jeden z filarów sukcesu akademii, nie? Dostajesz, dostajesz gotowe poradniki, kampanie na licencji, które wykorzystujesz jako własne do promocji swojego biznesu i zaoszczędzasz masę czasu. Zawsze zachęcamy do tego, aby tworzyć swoje własne kampanie e-mail, swoje własne lejki sprzedażowe i budować swoją własną listę, ponieważ nad tym masz kontrolę. A w tej liście dopiero możesz sobie na przykład promować swój biznes M L M albo ten system, który dała Ci Twoja firma M L M, nie? Bo strony możesz sobie tworzyć tutaj, w Akademii masz instrukcję, że możesz tworzyć sobie dowolne strony pod siebie, nawet ze swoimi zdjęciami i tak dalej. I dopiero w tych kampaniach, które sobie stworzysz tutaj u siebie, możesz promować kolejne produkty, kolejne systemy M L M i tak dalej. I masz na tym, na tym stuprocentową kontrolę. Bo zobacz, jak na przykład promujesz tylko i wyłącznie system swojej firmy, market, swojej, swojej firmy M L M i coś by się stało z tą firmą, ona się zawinie z rynku, no to ty te kontakty tracisz, bo nie możesz wyciągnąć z firmy, nie? Bo to te kontakty należą do twojej firmy M L M. A jeśli masz swój własny autoresponder, który do tysiąca adresów jest bezpłatny, czy nie musisz za niego nawet płacić i tę stronę też na tym autoresponderze budujesz bezpłatnie, to masz kontrolę nad tym, nie? Jeśli twoja firma M L M coś się z nią stało, możesz wziąć te kontakty, wykorzystać do promocji innego biznesu i tak dalej, i tak dalej, nie? To jest jeden z przykładów, dlaczego warto korzystać naprawdę z Akademii, ponieważ masz gotowe rozwiązania, które ja stopniowo dodaję. Na dzień dzisiejszy jest osiem gotowych rozwiązań. Już mam końcówkę kolejnego, kolejnej kampanii, którą niedługo dodam, to już będzie dziewiąta. Później kolejne poradniki i tak dalej. Stopniowo cały czas to zwiększamy. To jest naprawdę potężny plus za to, za tym, żeby korzystać z Akademii. Kolejny plus, jak wejdziesz sobie w bibliotekę szkoleń, tutaj mamy szkolenia, to jest kolejny zaleta Akademii, dlaczego warto z niej korzystać, ponieważ mamy tutaj szkolenia, nie takie teorie, gdzie tam cię, jak zaczynasz szkolenie, że opowiadasz pół godziny o tym, kim tam, tam nie jesteś, to nie osiągnąłeś takiej pierdoły, nie? Tu masz gotowe rozwiązania mówiące ci, co masz dokładnie robić. Wchodzisz na Facebooka, ustawiasz sobie Facebooka, zwiększasz zasięgi na Facebooku, powoduje, że ludzie sami z Facebooka przychodzą do ciebie, pytają ciebie o twój biznes, Budujesz niekończącą się listę kontaktów, masz cały czas niekończącą się liczbę, niekończącą się listę kontaktów osób, z którymi możesz rozmawiać o biznesie i tak dalej, i tak dalej, nie? Jak budować lejki sprzedażowe, jak ogarnąć TikToka, jak y, budować swój wizerunek w internecie, markę eksperta w taki konkretny, prosty sposób i tak dalej, i tak dalej, nie? Narzędzia, lejki sprzedażowe, TikTok, masz to wszystko przygotowane, jak swoje strony tworzyć, swoje własne brandowane strony pod siebie i tak dalej, i tak dalej. To są szkolenia praktyczne od praktyków, które też cały czas dodajemy coraz to nowe, które krok po kroku mówią Ci, co masz robić. Czyli z jednej strony masz gotowe rozwiązania, z drugiej strony wiesz, co z tymi rozwiązaniami gotowymi zrobić. Nie, bo masz też szkolenia. To jest drugi plus. I tutaj u góry też jest taki fajny praktyk Akademii. Jak sobie klikniesz w to miejsce, to jest takie fajne szkolenie, gdzie Ci pokazuje też, jak wykorzystać Akademię w praktyce. Czyli na przykład masz rozmowę z kimś, to jest kilka, widzisz, kilka jest już poradników, nawet z, z tekstami gotowymi, do czego potrzebujesz Akademii, dokładnie masz pokazane i też będę dodawać nowe materiały niedługo, nie? I tutaj masz coś takiego. Na przykład rozmawiasz z daną osobą o swoim biznesie M L M, czyli promujesz swój własny biznes M L M, nie? Cały czas promujesz, promujesz swój własny biznes M L M, a Akademia Ci w tym pomaga, w tej promocji, nie? Ponieważ na przykład umówiłeś się z daną osobą na spotkanie, na przykład jeden na jeden albo ze swoim liderem i robisz jej prezentację biznesu. No i załóżmy, że ta osoba jednak się nie zdecydowała, ona ma swój biznes, jednak nie zmieni, zostaje u siebie. No to i mówisz wtedy coś takiego, ok, super, fajnie, ale w podziękowaniu może chcesz odebrać sobie bezpłatny bonus, dwa na przykład poradniki, z których nauczysz się, jak budować lejki sprzedażowe pod M L M. Bezpłatnie Ci je mogę wysłać. Jeśli ta osoba się zgadza, super, no to wchodzisz wtedy sobie do Akademii na Twoje konto, albo wysyłasz, albo z jednej strony wysyłasz to, co stworzyłeś sobie sam, czyli z gotowych produktów, albo też możesz po prostu wziąć tutaj, wejść w program partnerski i wysłać gotową stronę z tymi poradnikami do pobrania, na przykład w linki partnerskie i wysyłam tej osobie, szukam sobie na przykład, ta osoba chce, ok, yy, chce mieć jakiś dodatkowy system, chce się nauczyć tego, no to jej wysyłasz na przykład prezent dla networkera. Kopiuję sobie ten link, nie wiem, czy skopiowałem, jeszcze raz. Kopiuję sobie ten link i wysyłasz tej osobie, masz, zapisz się tutaj, pobierz sobie ten, te dwa poradniki, przeczytaj i nauczysz się dokładnie, jak budować własne kampanie. I ta osoba się zapisuje i z Twoim linkiem partnerskim trafia do Akademii. I Ty już o niej zapominasz na, na przykład, nie? Już robisz dalej swoje, ty dalej, ta osoba się zapisała tutaj, trafiła na kampanię e-mail, gotową już przygotowaną z Twoimi linkami partnerskimi, które się z automatu podmieniają w mailach, tak jest ten system, system stworzony. Ty już robisz swoje, ty idziesz dalej promować swój biznes, a my tutaj w Akademii już tej osoby wysyłamy kolejne fajne materiały i tak dalej i zachęcamy ją do dołączenia do Akademii. Jeśli ona dołączy wtedy do Akademii, ty zarabiasz pięćdziesiąt procent prowizji z Akademii i tutaj w tym miejscu, jak sobie klikniesz, tu ustawiasz swój własny biznes M L M i ta osoba prędzej czy później również znowu trafi na twój biznes M L M z Akademii, nie? Czyli z jednej strony Zarobisz pięćdziesiąt procent prowizji, z drugiej strony tej osobie znowu z czasem pokażemy Twój biznes M L M, który sobie umieściłeś na tej stronie. I tu masz przycisk albo do ankiety, albo do ankiety promujesz, promujesz ankietę, albo cokolwiek innego. Nie? To zależy od Ciebie. Instrukcję masz, jak to ustawić, to jest też pięć minut u siebie, nie? W panelu. Czyli to jest kolejna zaleta. Z jednej strony masz gotowe produkty, które możesz wykorzystać, przerobić, oszczędzasz masę, masę czasu i budujesz swoje własne zasoby prywatne, na której masz kontrolę. Z drugiej strony masz bibliotekę szkoleń, czyli szkolenia praktyczne, bez lania wody, bez jakiejś tam durnej teorii, gdzie masz pokazane, jak, co, jak wszystko poukładać, jak konkretnie działać, co pisać, co mówić, gdzie pisać, gdzie wysyłać, jak budować listy i tak dalej. I kolejny, kolejny taki filar sukcesu Akademii, można nazwać, to jest to, że Akademia wspiera Ciebie w budowaniu Twojego biznesu M L M i w dodatkowym zarabianiu przez internet. Możesz budować sobie dwa źródła dochodu za jednym razem, nie? Promujesz Akademię, e, tak przy okazji w tym wypadku i zarabiasz pięćdziesiąt procent prowizji z Akademii. Plus w pewnym momencie, jak to się zapisze do Akademii z Twojego linku, my znowu tej osobie pokazujemy Twój biznes. My wcześniej właśnie jak budowaliśmy różne systemy, właśnie zawsze z czegoś, z czegoś, z czegoś takiego korzystaliśmy. I zawsze jak osoba na przykład nie była zainteresowana do, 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 przy przyłączeniu się do biznesu M L M, a musi zdawać sobie sprawę, że tak osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent osób nie chce dołączyć. Na przykład na, na pewno nie od razu. Oczywiście to działa, ludzie dołączają, ale nie od razu. I dlatego jak mówiliśmy, pytaliśmy się tej osoby po prostu, okej, nie chcesz, nie chcesz dołączyć, super, ale za poświęcony czas proszę, może chcesz się nauczyć tego, jak budować się biznes w internecie, dam Ci bezpłatny poradnik. I dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób się zgadza, żeby sobie pobrać bezpłatne poradniki, z którego się dużo nauczy, plus jeszcze filmy wideo i tak dalej. I dzięki temu one się zapisują na tą listę i my już w tej liście tym osobom pokazujemy co i jak. Już bez twojej ingerencji. To już działa w tle, później ty dalej promujesz swój własny biznes M L M i przy okazji, jak ktoś nie chce dołączyć, wysyłasz jej link do Akademii. Albo do strony, którą tworzyłeś sobie z gotowych produktów, albo do, do gotowej strony, która jest w Akademii. Nie? I to jest naprawdę świetna zaleta. I kolejnym plusem jest też mentalny strażnik, który niedawno został dodany w Akademii, czyli z jednej strony zobacz, masz gotowe produkty, z drugiej strony masz bardzo dobre szkolenia w bibliotece szkoleń, które pokazują Ci dokładnie, czekaj tutaj, które pokazują Ci dokładnie, jak działać i co działać. Tutaj też masz na przykład szkolenia na temat lejków sprzedażowych, Cię nauczysz dokładnie właśnie, jak budować listy adresowe, jak tworzyć lejki sprzedażowe, masz przykłady różnych lejków i tak dalej, i tak dalej. To jest naprawdę obszerne szkolenie. Zobaczysz, dlaczego to, to działa, dlaczego tak działa, dlaczego nie inaczej. Wszystko się tutaj, na, tutaj nauczysz. Plus też do tego oczywiście, oprócz szkoleń, oprócz gotowych produktów, oprócz programu partnerskiego, oprócz tego, że Akademia też wspiera Ciebie w budowaniu Twojego biznesu M L M, masz coś takiego jak mentalny strażnik, czyli nagrania audio, które pokładają Ci wszystko w głowie. Te filmy różne, różne książki i filmy, Sekret, Prawo przyciągania, i tam różne inne rzeczy typu na przykład, nie wiem, książka Myśl i Bogać się, one nie są kompletne. Z tego też trzeba sobie zdawać sprawę, nie? Że książka na przykład Myśl i Bogać, Myśl i Bogać się, ona jest okrojoną wersją oryginalnej części. A tutaj masz płyty, które Ci dokładnie wyjaśnią, czym jest prawo przyciągania i jak to prawo przyciągania dokładnie działa od praktyków, od miliardera tego się nauczysz. Tutaj O tym opowiada miliarder, który zarobił najpierw swoje pieniądze i później zaczął uczyć, jak robić to samo, nie? Czyli najpierw zarobił, stał się miliarderem na różnych biznesach i później tutaj w tych płytach pokazuje Ci dokładnie, jak to robić. Te płyty są wa- o wartości ponad tysiąca dolarów. One były sprzedawane na takiej wartości, a Ty masz to bezpłatnie jako bonus do akademii, nie? Czyli kolejne plus, czyli poukładacie sobie wszystko w głowie tak naprawdę. Będziesz dokładnie wiedzieć, jak myśleć, co myśleć, jak się nie pogubić w tym wszystkim, dlaczego to działa tak, a nie inaczej. Czyli to jest kolejny plus, dlaczego warto korzystać z Akademii. Tych plusów jeszcze jest więcej i w kolejnych filmach Ci powiem więcej o tym, dlaczego warto, jeśli masz swój biznes M L M, dlaczego warto dodatkowo korzystać z Akademii. I kolejnym też takim plusem jest to, jak sobie wrócimy do biblioteki szkoleń, kolejną zaletą jest to, że masz też konsultację jeden na jeden. Też wszystko w jednym abonamencie, który kosztuje grosze. Czyli masz szkolenia, masz gotowe produkty, masz mentalną część, do, którą możesz ogarnąć, dzięki której ogarniesz sobie też głowę i tak dalej. Czyli widzisz, szkolenia, gotowe narzędzia, gotowe rozwiązania, sprawa mentalna, która też jest bardzo ważna i przy okazji, jak gdzieś się tam pogubisz, nie wiesz co jak ustawić, gdzie co kliknąć, umawiasz się na konsultację jeden na jeden, gdzie też dostajesz y, zadania do wykonania. Nie? Dostajesz zadanie do wykonania na dany miesiąc, jak popchnąć twój biznes jeszcze bardziej do przodu, a tutaj u nas są tylko i wyłącznie praktycy. Tu masz w Akademii masz szkolenia tylko i wyłącznie od praktyków. Mentalna część jest od praktyka, nasza marketingowa część też jest od praktyków. Gotowe produkty też są tworzone przez praktyków, którzy działają już ponad dziesięć lat w internecie. Nie? I tutaj na konsultację jeden na jeden otrzymujesz też zadania do wykonania, czyli z jednej strony się szkolisz, masz gotowe produkty, ale przy okazji jeszcze wchodzisz na konsultację jeden na jeden i to, to, to jest naprawdę potężna wartość. Taka konsultacja jeden na jeden, gdzie jeszcze dokładniej, dogłębniej możemy Ci wyjaśnić, co i jak zrobić krok po kroku, siedząc sam na sam. Ty za komputera patrzysz dokładnie, co my robimy, my Ci pokazujemy, zrób to, zrób tamto, tu masz wykonać takie zadanie i to Cię stopniowo pcha do przodu w Twoim biznesie. I kolejna zaleta jeszcze jest taka, spotkania grupowe na razie w piątki o dwunastej, ale prawdopodobnie przesuniemy to na jakąś godzinę wieczorną, żeby mogło więcej osób korzystać. Nie? Czy tu są spotkania grupowe, gdzie rozmawiamy o różnych też technikach promocji biznesu, jakichś nowo-, nowościach, które testujemy, co działało, co nie działało. Jeśli masz jakieś pytania, też możesz śmiało pisać i to jest naprawdę potężna wartość. Nie? Czyli z jednej strony masz gotowe rozwiązania, gotowe szkolenia, gotowe poradniki, gotowe kampanie e-mail, które sukcesywnie dodajemy coraz więcej. Z drugiej strony masz konkretne szkolenia praktyczne, bez lania wody i innych takich głupot, które ci dokładnie mówią, co masz zrobić, czyli zrób to i zrób tamto. Kolejna rzecz to masz mentalność, ogarnięta głowa też przez praktyka, gdzie ci dokładnie pokazuje, jak myśleć, jak to robić w taki sposób, aby prawo przyciągania w końcu działało. Bo mówię, książki Myśl i Bogać może są fajne, tak, takie książki Myśl i Bogać i tak dalej, no mają bardzo dobry marketing, może są tam fajne, ale one są mocno okrojone, tam dużo brakuje w nich.
I kolejna część to jest program partnerski, gdzie zarabiasz na Akademii i też Akademia promuje Twój biznes przy okazji wśród tych osób, którym poleciłeś Akademię. No i również spotkania jeden na jeden konsultacje, które są mega ważne, mega wartościowe i również spotkania grupowe, które też są mega ważne i mega wartościowe. I coraz więcej i więcej dodajemy do Akademii nowych różnych możliwości. Dlatego na pytanie, czy opłaca mi się korzystać z Akademii Marketingu, jeśli mam swój biznes M L M? Jak najbardziej, bo się nauczysz od praktyków, jak ten biznes budować w internecie, od osób, które od ponad dziesięciu lat to robią, już wiedzą, co działa, co nie działa, od osób, które naprawdę już pff, przeszły dwie strony medalu, nie? I zaliczyły potężne wtopy i, i fajne sukcesy. Plus do tego też spotkania jeden na jeden, konsultacje, mentalność, programy partnerskie. Naprawdę opłaca się korzystać z Akademii, jeśli masz swój biznes M L M. Gdzieś się pogubiłeś, coś nie wiesz co zrobić, umawiasz się na konsultację, roz-, rozwiązujemy problem i działamy dalej. I to wszystko za grosze. Ok, sprawdź sobie linki poniżej w opisie, tam masz więcej inf-, informacji na temat Akademii. Jeśli masz jakieś pytania, pisz śmiało w komentarzu. Jeśli oglądasz mnie na YouTubie, zasub-, daj łapkę w górę i zasubskrybuj sobie ten kanał, dzięki temu będziesz mieć powiadomienia o kolejnych filmach wideo. Jeśli oglądasz mnie na Facebooku, też dawaj serducho, jeśli masz pytania, to śmiało pisz i sprawdź sobie linki i widzimy się w kolejnym nagraniu i w Akademii. Teraz musimy wyłączyć tego live'a gdzieś. Tylko gdzie? Dobra, to cześć.